Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwszy z kilku odcinków takiego prawie że miniserialu dotyczącego systemu zasilania do kamer i do aparatów. Tutaj widzicie raz, dwa, trzy, cztery, słuchajcie, chyba 6 produktów tutaj jest połączonych w jedno. I zaczniemy od czego? Zaczniemy od serca, chyba, można byłoby to nazwać chyba sercem tego całego systemu. Ja już tutaj to wyciągam. Resztę na bok. I mamy tutaj jedną baterię, a tutaj mamy drugą baterię. No i powiedzmy, że to jest serce, tak? Bo ja w naszych aparatach stosuję kilka rodzajów baterii czy akumulatorów. Większość z nich, słuchajcie, naprawdę większość z nich, no poczekajcie, żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo. Tutaj mamy Newell NPF 970. Stosuję to w monitorach podglądowych najczęściej, czy sliderach, czy innych tego typu sprzętach. Tutaj mamy kanonowski standard i jeszcze również tego typu baterie czy akumulatory również w Lumixie stosuję. Troszeczkę one są większe. A teraz czas przejść już w końcu, najwyższa pora naprawdę, na system akumulatorów wpinanych typu V. Tutaj mamy ostrość, czyli V-Lock i tutaj mamy dwa modele. Tutaj mamy takiego prawie że nalośnika, słuchajcie. V-mount for BP V47. Tak to wygląda. I tutaj mamy 3200 mAh. No i mamy jeszcze takiego małego potworka. No to już jest kawał akumulatora. 12800 mAh. Słuchajcie, to są baterie, które pozwalają naprawdę pracować wiele, wiele dni. Zobaczmy sobie tutaj, jakie one mają wejścia i wyjścia. Tutaj mamy z jednej strony wyjście, o, teraz będzie widać na dole wyjście D-Tap, czyli tutaj daje praktycznie pełną parę, można powiedzieć, 14,8 V. Obok mamy wyjście USB, na którym mamy 5 V, 2,4 A. Jedziemy dalej. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic i tutaj nie ma nic. Nie, jest, <laughs> żartuję. Tutaj mamy przycisk i czterodiodowy wskaźnik naładowania akumulatora. Bardzo przydatne, no szczególnie przy takich sprzętach. Po co to brać do plecaka, skoro okazuje się na przykład, że mamy połowę czy 1/4 pojemności. Tutaj mamy złącze do wpinania właśnie w plecki typu V. No i tutaj ten taki potężny zaczep. Od tego wszystko się wzięło, prawda? Kolejna bateria, ten naleśnik, no to jest dużo lżejsze. Dużo lżejsze. I również wszystkie, o słuchajcie, tutaj za dużo już nie zostało mi z tego akumulatora. Całkowicie rozładowany. Jarek musi podładować. Podładujemy na tamtym urządzeniu, ale o tym w kolejnym odcinku. W środku mamy ogniwa 18650 marki LG, więc nie żadne no-name, tylko porządny sprzęt, który gwarantuje nam również brak efektu pamięci. Możemy dowolnie pracować z tymi akumulatorami, nie musimy czekać, aż naładujemy do maksymalnej wartości, czy też uważać, żeby przypadkiem nie zejść do minimum. Nie ma problemu, ładujemy i używamy, kiedy nam jest to po prostu potrzebne. Na wyjściu D-Tap uzyskujemy pełną moc do bodajże chyba 13 A, więc słuchajcie, to jest naprawdę duży prąd. Ja zauważyłem również przy tych akumulatorach, że nie ma tutaj absolutnie takiego przegrzewania się, które odczuwam ewidentnie przy tych malutkich akumulatorach, które siedzą wewnątrz kamery. I porównując na przykład taki malutki akumulator do tego kolosa, to przy takim naprawdę długiej pracy starczy mi przynajmniej na tydzień czasu. On jest wtedy tak naprawdę używany zarówno do zasilania kamery, jak i monitora podglądowego, albo to też na przykład jeszcze ładuje w międzyczasie mikrofon. Więc to jest, słuchajcie, naprawdę sprzęt genialnej klasy i posiadając kilka takich akumulatorów jesteście w stanie naprawdę pracować wręcz tygodniami. No bo jeśli miałbym dwa, no to w sensie dwa takie grube. A tutaj jeśli potrzebujemy dużej mocy czy dużej ilości prądu, ładujemy naleśnika, który ma mniejszą pojemność, a jeśli potrzebujemy mieć zagwarantowany długi czas pracy, no to wtedy takie coś i pracujemy z tydzień, jak nie więcej. Dziękuję serdecznie. Link tradycyjnie w opisie. Myślę, że firmę Newell, no właśnie, Newell czy Newell? Nie wiem. Może podpowiecie. Kończymy, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek z tej serii. Na razie.